I witamy w kolejnym dniu. Dzisiaj piękna pogoda.
Od rana spacerek.
Słoneczko świeci, tak? A my standard... O!
Chodzi od lewej do prawej.
Tak, no. Ale teraz mnie tu razi. Dobra, my idziemy na śniadanie, <laughs> czyli znowu motyw jedzeniowy.
No tak, no bo od rana trzeba śniadanie zjeść. Śniadanie jest najbardziej pożywnym posiłkiem w ciągu dnia.
Tak, dokładnie. Ale nie ma co o żarciu znowuż gadać. Pokażemy wam, co jemy. <laughs>
Mamy za krótki dzień chyba na to wszystko.
No nie da się wszystkiego też zrobić w jeden dzień.
Chodź, zostaw ten kubeł.
Śniadanie, obiad, kolacja zajmuje najwięcej czasu, jakby nie było. No może i najwięcej, ale...
Tak.
Dobra, nieważne, idziemy jeść.
Nie, najgorsze jest to, że nie mamy sprawdzonych restauracji, nie wiemy co gdzie jest dobre i człowiek zanim się wybierze, to najpierw poszuka, minie godzina
No tak.
i się skupiamy tylko na tym, gdzie iść, co zrobić.
Dokładnie.
Chciał biegać. Po piasku. Do góry w środku siedzimy, tak? Siadamy?
Tak, standardowo.
Dobrze. I co dzisiaj sobie zjesz?
Zobaczymy, co będzie.
Dobra. Biorę się. Idziemy. Ale będzie miejsce do
Będzie.
To trzeba
No to idź. Uważaj, piesek.
No.
Dzień dobry. No. Dzień dobry. To tutaj. I śniadanko przyszło. Bajgel New York. I tutaj co mamy?
Z łososiem i serkiem śmietankowym i oliwki. I rukola bodajże to jest, nie?
To co, po raz kolejny się zajadamy, tak?
No, tak wyszło, no niestety.
<laughs> To jemy.
Co?
Tak, na śmiecie. No, może być. A nie odtąd? Na razie puste. No zaraz to puste. No i zabierzmy.
To jest grubsze chyba niż tamto.
Tak. No. To wyprostuj, bo tutaj pójdzie tak. Uwaga. Wyprostuj. No. Dobijaj.
Nie.
Laczkiem?
No. Uwaga.
No.
Co to było? Ej, to był ręcznik jakiś.
Już się położę.
Jak chcesz? To ty musisz być, nie? <laughs>
No, na kocyk to tak. Połóż się.
Zaraz ci złego ściągnę. Szybko do pierwszej! Szybko!
Dobra, dobra, jest. Przesuń dupkę, chodź tu. Janusz.
Natalia, statek ci odpływa!
O nie, mój statek!
Szybko! Odpływa!
Gonimy i wskakujemy, a później toniemy.
<laughs> No i się spóźniliśmy. Żartuję, nawet nie chcieliśmy na niego iść. A my znowu na jedzeniu.
No tak, tak wyszło. Przeszliśmy się po tym porcie morskim
Ostatni obiad dzisiaj w Świnoujściu.
i ostatni obiad.
Tak. Także to trzeba uwiecznić, ten ostatni obiad, bo jutro już tylko śniadanie i wyjeżdżamy jutro.
Smuteczek i powrót.
No. Także dzisiaj ostatnia wigilia. <laughs>
Mamy którą? Czwarta dochodzi.
No.
Szybko później zgłodniejemy.
Piąta dochodzi. Po do piątej.
A, nie znam się na zegarku.
No.
Tak wyszło.
Także co? Będziemy się zajadać. <laughs>
Będziemy się zajadać.
Będziemy się zajadać, tak.
Jesteśmy w tej samej restauracji co wczoraj. Jakby ktoś był zainteresowany, to polecamy. To jest Morska.
Morska.
Na pierwsze danie zupka pomidorowa. Ok. I na przystawkę bruschetta. Drugie danie. Hamburger Americano Classic i hamburger, burger.
I schabowy. Standardowo. No, burger, hamburger.
Burger.
Zwał jak zwał. Wiadomo o co chodzi.
A, i schabowy z fryteczkami, tak? I buraczki.
Tak jest. Klasyko. Klasiko.
Klasycznie. Zajadamy i widzimy się pewnie już później w domu, nie? Bo trzeba będzie uszykować jedzonko dla psa.
Zobaczymy.
No bo gotujemy. Na wyjazdach też gotujemy, nic się nie zmieniło.
Ja jestem głodny, wcinam już.
Ja też. To smacznego.
Smacznego. Wszystko co dobre szybko się kończy niestety. Tak jak widzicie, Świnoujście płacze, że odjeżdżamy, no ale no co zrobić, no. Niestety.
Czas na nas. Zbieramy się do domku.
Dokładnie.
Dobiega końca, ale bądźcie czujni, bo nie wiadomo kiedy i gdzie pojedziemy znowuż. Także oglądajcie koniecznie. Jeżeli podobał Wam się taki vlog, w sumie taki kilkudniowy z wyjazdu, koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, jakiegoś lajka, subskrypcję, tak.
Subskrypcje.
I widzimy się niebawem. A na pewno jeszcze dziś pojedziemy, także koniecznie obserwujcie, gdzie pojedziemy.
A ja Wam życzę udanych i miłych wakacji. Jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, jeszcze na śniadanie pójdziemy. <laughs> Standardowo.
No.
Trzymajcie się. Pa!
Cześć!